Już tylko cztery zespoły walczą o Puchar Ligi Mistrzów. Pozostaje dowiedzieć się, kto stawi się w finale, a kto odpadnie na ostatniej prostej. Która z ekip pokaże dziś większe umiejętności? Halo, tu Dortmund, tu BVB Stadion. Wielu kibiców nie mogło się doczekać, aby po ciężkim dniu oddać się swojej pasji i obejrzeć kolejny mecz. Oby widowisko nas nie zawiodło. Najbliższe 2 godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Mamy dziś dla Państwa spotkanie olbrzymiej wagi. Pierwszy półfinał UEFA Champions League. Borussia Dortmund zmierzy się z drużyną Paris Saint-Germain.
Tak, przed nami wspaniałe starcie, choćby z uwagi na wagę tego spotkania, bo to przecież półfinał UEFA Champions League. Zostały już tylko cztery najlepsze drużyny Starego Kontynentu. Różnice jakości między półfinalistami są już niewielkie. Każda z tych drużyn dysponuje olbrzymim potencjałem piłkarskim. Pytanie tylko, który z trenerów lepiej wykorzysta rozdane dzisiaj karty.
Może im dać prowadzenie! Kobel! Jak on to zrobił? Do Hakimiego. Odegranie piłki z powrotem do Dembele. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Adresatem tego podania jest Lucas Hernandez. Piłka do Dembele. No i po ataku, dobra interwencja. Marius Wolf. Podanie dociera do Brandta, ale faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie.
Tak, gol! Mamy otwarcie wyniku! Czyli nie będzie długotrwałych podchodów w tym półfinale. Teraz gra powinna się otworzyć.
No to spójrzmy jeszcze raz na ten rzut wolny, bo warto. Strzelec uderzył nad murem, piłka mocno skręciła, co jak widać bardzo zaskoczyło bramkarza.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Die Nummer
Lucas Hernandez.
Julian Brandt.
Vitinha. Zaire Emery.
Das schönste Geschenk ist eine Dauerkarte. Wenn Sie noch kein Dauerkartenbesitzer sind, haben wir auf unserer Internetseite alle wichtigen Informationen für Sie.
Znajduje tam Kyliana Mbappé.
Vielen Dank.
Podanie zwrotne do Mbappé. Decyduje się na indywidualny rajd. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? Podał do Lucasa Hernandeza. Z powrotem do Lucasa Hernandeza. Mbappé teraz przy piłce. Szansa! Będzie remis! Świetna teraz gra we własnym polu karnym. Sędzia teraz dyktuje rzut wolny dla Borussii Dortmund. Marcel Sabitzer. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Wolf. Hummels. Süle. Mats Hummels. Otwiera się okazja na dobrą akcję. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. PSG traci piłkę.
PSG dostaje rzut wolny. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. No i nic z tej kontry nie będzie. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Ma teraz szansę na gola. Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Marcel Sabitzer. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Może teraz wyrównać? Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Daleko dogrywa w pole karne. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Dogrywa teraz do środka. Uwaga! Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej 2 minuty. Naciskany Hummels. Jeśli się pomyli, będzie groźnie. Malen. I tak oto na BVB Stadion Dortmund właśnie zakończyła się pierwsza połowa spotkania. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Wznawiamy mecz po przerwie, przed którą to przerwą Borussia Dortmund wypracowała sobie minimalne prowadzenie. Czy stać ją na więcej? Podanie górą i zrobiło się ciekawie. I oto z piłką Julian Brandt. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką.
Dembele. No teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Uwaga, jeśli trafi, będzie remis. Bez trudu teraz łapie piłkę. Emre Can. Hummels pod presją, nie może się teraz pomylić. Marquinhos. Achraf Hakimi. Rywal bez szans, piłka zmienia właściciela. Świetne teraz prostopadłe dogranie. I jest! Umieścił piłkę w siatce! Prowadzą teraz już dwoma golami.
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile może dać dobre ustawienie.
2-0. Gramy dalej.
Die Nummer 21.
Ousmane Dembele. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Dobre wejście, wygrywa tę piłkę. Lucas Hernandez. Do Marquinhosa. Milan Skriniar. Zaire Emery. Mbappé. Mbappé teraz przy piłce. Podanie dochodzi do Ousmana Dembele. Bardzo dobrze teraz to broni. A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. Dembele wykonuje rzut rożny. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Asensio ma piłkę. No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć. Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Brandt. Borussia teraz gra dalej. Sędzia dobrze puszcza grę. I teraz przy piłce Sabitzer. Doskonale się ustawił. I teraz dobra okazja do kontry. Kylian Mbappé. Mbappé zagrywa w pole karne. Dobrze wybija, już po zagrożeniu. Mbappé teraz przy piłce. Zagranie do Dembele. Znakomite zachowanie w defensywie. Znakomite. Haller. Rami Bensebaini. Emre Can. Hummels. Coraz lepiej to wygląda. Wyszedł sam na sam. Uwaga! Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco.
Teraz widać, jak potężny to był strzał. Udało się włożyć w niego całą siłę. Piłka niczym pocisk wbiła się w siatkę. Co za gol!
Aktualny wynik to 2-1.
Marco Asensio.
Kibice drużyny gospodarzy ledwo panują nad sobą. Te ostatnie minuty dłużą się w nieskończoność. Rezultat wciąż korzystny, ale doskonale wiemy, że w takich końcówkach wielu traciło prowadzenie. Czekają z utęsknieniem na ostatni gwizdek. Czy się uda?
Nadal prowadzi piłkę. Nie rezygnuje z tego ataku. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Niecelne zagranie.
Rami Bensebaini. Sabitzer. Podanie dociera do Brandta. Okazja! No, dobra to była obrona. Sędzia sygnalizuje zmianę w szeregach Borussii Dortmund.
Die Nummer 4, Ramy Bensebaini. 0 3, die Nummer 4, Marco Schlotterbeck.
Z rożnego w okolice jedenastki. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką? Tak, świetnie teraz bramkarz. Jest ostatni gwizdek. Wygrywają przed własną publicznością, na co po cichu pewnie wielu liczyło. Jest przewaga, ale w rewanżu nie mogą liczyć na przychylność trybun, a jedynie na własne umiejętności i zgranie. No jak to w dwumeczach bywa?
Dziś może i czują lekki niedosyt, bo zwycięstwo zaledwie jednym golem sprawia, że rewanż będzie pojedynkiem na śmierć i życie. Ale kto wie, być może po drugim meczu okaże się, że ta minimalna wygrana była na wagę złota.